Cześć, witajcie w mojej małej kuchni. Zapraszam Was dzisiaj na jabłecznik. Tak wygląda, przybliżę Wam tutaj troszeczkę. Przepyszny, soczysty i wart polecenia. Ciasto jest w ogóle nieskomplikowane, bo należy tylko utrzeć masło z cukrem, na przemian dodać jajka i ostatnim składnikiem jest mąka przesiana przez sitko z proszkiem do pieczenia. Ciasto wylewamy na blachę i wtedy musimy obrać jabłka 4-5, w zależności od ich wielkości. Przekroić na ćwiartki, te ćwiartki jeszcze na mniejsze i ułożyć sobie ładnie na cieście. Te jabłka możemy odrobinkę wcisnąć do środka, bo wtedy po prostu ciasto będzie bardziej soczyste, nie będzie takie wysuszone. Piekarnik nagrzewamy 180 stopni, góra dół, 40 minut, gotowe. Przepis zamieszczę w komentarzach. Życzę jak zawsze udanych wypieków i do zobaczenia.